Już jest? No i witamy Was w kolejnym odcinku. Odpalać dzisiaj będziemy prasę po roku postoju pod chmurką. Niestety widzicie, pod chmurką, niestety nie mam żadnych miejsca. Nie mam miejsca, aby ją gdziekolwiek przytrzymać pod dachem. No ale myślę, że będzie to działać. Ale na tą chwilę trzeba wziąć się za smarowanie wszystkich elementów ruchomych. Tam, gdzie trzeba przesmarować, trzeba smarować. Bo wiadomo, kto smaruje, ten jedzie. A ty gdzie kamerujesz? Milczy sobie. No ale i mnie jest widać, czy nie?
No ciebie jest co? No ciebie jest jaki...
Jestem cały widoczny?
No jesteś cały!
No to dobrze.
I nawet i trochę mnie nieba widać.
No. No bym musiał iść na nauki do starszego redaktora. Dzisiaj młodszy redaktor, a starszy redaktor jest, kurde, w Małopolsce. Może się kiedyś wybierzemy. Także pozdrawiamy.
No może.
Kanał Kocisko.
Może pozdrawiam, a może nie.
No pozdrawiamy kanał Kocisko 75. Dobra, teraz tak, patrzymy, czy są sznurki. Sznurek jest. To jest stary kłębek.
No.
To jest tutaj jeszcze kłębek, to jest ten sznurek, z którym została zakupiona prasa. <laughs> A tu są nowe. Ten jeszcze nie ruszony. On powinien być w tej pozycji. W tej pozycji powinien być. Dobra, tego smarujemy aparaty i jedziemy. No i dobra. Jedziemy z tematem. O, ruszyło. Tylko trójką chyba trochę za szybko. Trzeba terenowe włączyć. O. Zaraz zobaczymy, co tu będzie. W międzyczasie jeszcze szwagier dojechał, także ekipa jest pełna. Będziemy coś działać. Zaraz zobaczymy, ile kostek przepuści, zanim zacznie wiązać, bo na pewno nie będzie tak, że pierwsza kostka będzie związana.
Jest dobrze? Co?
Aż na aparat zawiązane te.
O kuź, ale to już puściło. To tak będzie pierwszy ten moment robić.
Nie, bo to jest zacerwiałe, wiesz, to jeszcze nie ten palec zrobiony.
No. Jo.
Czekaj, to podgarnę.
Jo, to najwyżej ten, jeszcze kawałek się przejedzie i zobaczymy. To puści. Trochę słabiej, trochę wolniej jechać ten pierwszy raz, żeby to wszystko puściło. No ale co zrobić? Ale się aż kurzy. Cichutkie, fajne sianko. Zaraz zobaczymy. Puściło to? O, już tu puściło te wszystkie sznurki. Także jest ok. O, tu już. O! Pierwszy! Jest ok, jest nadzieja. Sznurki weźmiemy wek. Jo! A każda matka kocha swoje dzieci. Ale jakie suche! No i widzicie. Pewnie ile? Z 6 przepuściło. A teraz aparaty trochę się wyrobiły. I jest wszystko ok. Także można jechać już pełną mocą. Idzie! No i o to chodzi. I widzicie, sprzęt niezawodny. Kurde, pięknie. Ale wam powiem, w tym roku jest na tyle fajnie, że ta siano jest na tyle długie, że nie zostawia nic praktycznie z tyłu i wszystko wciąga elegancko. O. Nic nie zostawia. Tak można pracować. Lud.
O, jest pięknie. Jak ja lubię presować, mi tak tego brakowało przez cały rok. Ale tu jest poprawa. Oj! I wjeżdżamy w ten tu pokos. O kurde. No i jedziemy ostatni pokosek na tym kawałku. No i wam powiem, dopóki to dopiero jeszcze ani jednego nie przepuściło, ani jednej kostki nie przepuściło. Także jest rewelacja. Prasa się sprawuje rewelacyjnie. Po roku trwania w krzakach. Widzicie? Elegancko, całe pole w kostkach jest. Troszkę jest. Ale naprawdę, ale 60 się super robi, to powiem. 60 jest dużo inaczej. Także jest konkret. O, tu jeszcze trochę jest do przerobienia. Także jedziemy dalej. Ja troszkę nagram, jak to wygląda. Ale też wam powiem, w zeszłym roku pierwszy raz prasowałem, to prawda. Tam jakieś kiedyś się nieraz jakieś epizody się zdarzały, ale to był mój pierwszy raz w tym roku. I ten rok już widać, że to zupełnie inaczej wszystko idzie. Że jest już jakaś tam sprawa. Z roku na rok teraz to wszystko lepiej idzie. Dobra, to wszystko zebrał. Tutaj są te praktycznie dwa pokosy na jednym pokosie, bo średnio były te początki, to tutaj nie wiązała ta prasa, ale już teraz wszystko wróciło do normy, ale prawa jest masa. Dobry szwagier wam powiem, to jest podstawa. Nie ma się dobrego szwagra, no nie ma o czym mówić. Ja na szwagrów nie mogę narzekać, jak jeden, jak i drugi. Także jest okej.
Jak to wyszło?
Na taką babcię trzy rozerwane pęki, ale jo, no to pierwsze.
Trzy były, jo? Rozerwane. No i tak całkiem nie tak źle. Ale mówisz teraz o traktorze czy o presie?
Albo cztery. O presie. <laughs>
<laughs> Ojciec ci tak by już złe słowo powiedział.
Jo, nie, o ciągniku. <laughs> Nie, 60 nie do zaorania.
Jo. No.
Dobrze chodziła, wiesz.
No i chodzi dalej. A ci powiem, inna robota jest, 60 a ciapkiem.
No na pewno, wiesz, większa siła ma, nie?
No. Widzisz, tutaj na momencie to się wszystko zrobiło. Dobra, jedziemy na kolejny sztyk. No i dobra, jedziemy dalej. To jeszcze biegi zmienimy. I jedziemy z tematem. Nie ma co się oglądać. Ale ładnie pachnie miętą. Tu jeszcze mięta jest. Ale suche siano, widzicie jak to służy? Normalnie cudownie udało się to wysuszyć i zebrać bez deszczu, ani kropli deszczu, no parę kropli, bo jednego dnia jak przegrabiałem, to zaczęło kropić i na kropieniu się skończyło i można było spokojnie suszyć dalej. A teraz jest naprawdę siano pierwszej sorty. Także to tu będzie towar pierwsza klasa. Można rzec eksportowy. Z miętą.
Dobra?
Matko Boska. On by cię wnet rozjechał.
Już myślałem, że on pod ta skarpa będzie chciał jechać.
Nie. Ale idzie traktorek, co? Masz sentyment?
Jo. Mam.
<laughs>
<laughs> Zamok mi się kręci. W dobre ręce trafił, jak książniczka. Jak to mówią, nie, to nowe, ale chodzi. Ale w zeszłym roku Kazik chyba miał więcej siana, nie?
Jo. No w tym roku słabo.
A ta susza, później mróz, raczej zimna wiosna.
No.
To jest zajebisty wypadek.
Nie wiem, czy coś jeszcze za dużo, czy nagramy, ale jest 3% baterii, więc... A nie mam tu przy sobie nic więcej, także tak wygląda pole. Kostka po kostkach, a tu przyczepa już ze 60. Fajnie się to prezentuje, naprawdę wam powiem. Także bierzemy się do roboty. No i widzicie, kostki zebrane, zmieściły się na tą małą furkę. I jak, szwagier?
Zajebiście. Pogoda dopisała.
Jo, się udało to sucho zebrać. Ale teraz tak, można powiedzieć, że dosłownie razem z tymi pierwszymi przepuściła 4 razy, nie?
No.
Co razem z tymi pierwszymi. Także nie jest tak źle. Jedziemy to rozładować i fajrant, gdzie można się nawadniać.
Tak jest.
<laughs> No i widzicie, fura rozładowana, szwagier zmęczony. Były 122 kostki, już są pod dachem bezpieczne. No i co będzie fajrant, nie? Lecimy na chatę.
Tak jest.
Także się udało wszystko bez deszczu zebrać. No i co, będziemy się żegnać z wami w tym momencie. Także dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego, cześć.
Na razie.